Nie wiem, w jaki sposób pozbierać to w zdanie, żeby miało to jakiś sens, ale słowo, które przychodzi mi na myśl, to niestabilność. Niestabilność dla wszystkich tych, którzy są niestabilni w programach starego systemu. Niestabilność to etap przejściowy w momencie, kiedy coś się kończy i powstaje przestrzeń, która się oczyszcza, jest, można powiedzieć, pewnym elementem chaosu, natomiast naturalnie po nim otwiera się i rozpoczyna coś nowego. Ta przestrzeń chaosu, niestabilności jest bardzo trudna do odebrania, ponieważ jest chaotyczna. Pojawia się mnóstwo różnych myśli. To, co gdzieś planowaliśmy, to jest... Okazuje się, że to zwyczajnie nie wchodzi. Natomiast wszystkie jakieś takie wcześniejsze lekcje są prawdą i jakby są tym prawdziwym impulsem, natomiast one nie będą działały na starym schemacie. One będą działały pięknie i bardzo prężnie w nowym, utworzonym dopiero przez człowieka nowym schemacie. Schemat to jest po prostu opracowane, dobrze nam znane zachowanie, działanie, funkcjonowanie. To mam na myśli, mówiąc schemat. Więc z tej perspektywy schemat nie jest ani niczym złym, ani niczym dobrym. Jest przestrzenią, w której umysł może funkcjonować i tworzyć w rzeczywistości różne, różne piękne działania albo niszczące działania, niszczące życie, niszczące nasze ciało na przykład, niszczące nasze zdrowie. Tak? A więc Mówiąc schemat i rozumiejąc go w ten sposób, jest on poza oceną, czy to jest dobre, czy złe. I to jest też bardzo ciekawe, że przyszło do mnie te słowo ocena, że my tak, że ja, że my, niezależnie w jakiej formie, że generalnie bardzo dużo się ocenia. Mamy wręcz potrzebę. Nasz umysł, funkcjonując w starym schemacie, ma silną potrzebę oceny. No i znów w starym funkcjonowaniu, na starej płaszczyźnie są dwa, można ograniczyć się do dwóch poziomów, czyli pierwszy do takiego, który ocenia, że ktoś się zachowuje dobrze, że ktoś jest miły, ktoś jest niemiły, w związku z tym jest złym człowiekiem, albo ja bym zrobił to lepiej, albo nie powinno się tak mówić, nie powinno się tak zachowywać, powinno się robić inaczej. On jest taki, ona jest taka. Jakby to jest jedna część oceny, która, no nie będziemy tutaj <laughs> oceniać, ale doskonale wiecie, o co chodzi. Druga część oceny to jest wtedy, kiedy na przykład obserwujemy, jesteśmy już w takim świadomym rozwoju, zaczynamy obserwować to znów, to, że świadomy rozwój to nie znaczy, że wcześniej się nie rozwijamy. Rozwijamy się, tylko te etapy naszego rozwoju są różne. I doskonale znamy to uczucie, kiedy w pewnym momencie zaczynają nam się otwierać oczy, tak no, w cudzysłowie, i zaczynamy obserwować swoje ciało. No i wtedy wchodzimy w taki drugi rodzaj oceniania tego, jak moje ciało na dane jedzenie, na dane zachowanie, na dane sytuacje reaguje. I to jest jak najbardziej okej, ponieważ to buduje kontakt z naszym ciałem. Nasza świadomość nawiązuje relację, piękną, ważną relację z wewnętrznym ja, z komunikacją z naszym ciałem, więc Jest to bardzo ważne i bardzo cenne, by umieć ocenić, co jest dla mnie dobre, jakie środowisko jest dla mnie dobre, a jakiego ja nie chcę z jakichś powodów, z jakichś przyczyn, tak? Więc tu jest etap budowania siebie, odzyskiwania siebie, otwierania swojego potencjału i tego, co wcześniej było zakryte. Natomiast naturalnie ten etap <laughs> ma swój początek i ma swój koniec. I koniec też jest bardzo zaskakujący, ponieważ my dochodząc do momentu zrozumienia w swoim umyśle, że aha, no to teraz to już tak będzie pięknie i ja mam taki cudowny kontakt i w ogóle teraz to będzie super elegancko, <laughs> nagle okazuje się, że nie, <laughs> że ten kontakt z tym ciałem, z tym naszym wewnętrznym ja jest początek dalszych zmian, dalszego, kolejnego etapu naszego rozwoju. I to jest bardzo ciekawe, bo ja jeszcze, co prawda są osoby, które znacznie więcej czytają książek ode mnie i może jestem niedoinformowana, natomiast nie usłyszałam jeszcze wywiadów czy osób, które by mówiły, co jest następnym etapem. A jednak dzisiaj właśnie przychodzi mi taka informacja, która mówi o tym, że i dlatego też nagrywam w ogóle ten podcast, ponieważ dla mnie jest to fascynujące. Myślę, że na pewno jest grono odbiorców, które absolutnie będzie uważało to za jakąś totalne oderwanie od rzeczywistości, jakąś bzdurę. I okej, oczywiście, oni również, tak jak inni, tworzą równowagę w tym całym wszechświecie, więc jakby w porządku. Ale wierzę też, że jest grono ludzi, którzy świetnie to odbiorą i poczują i będzie tak zwany ten efekt aha, okej, no tak, faktycznie widzę coś takiego, co ze mną rezonuje i to może tak być. Więc Zwracam się głównie do Was, by podzielić się z tą informacją, ponieważ nie ma nic cudowniejszego, jeśli płynie informacja i ona spotyka się z takim super pozytywnym odbiorem i dzięki temu jest przekazywana dalej. To jest właśnie energia życia. No ale wracając właśnie do tego kolejnego etapu, który rozpoczyna się w momencie, kiedy my już mamy to odczucie, że wow, że teraz ja czuję ten wewnętrzny potencjał, widzę tą synchronizację, że tu myśl, zaraz to się materializuje, że tu pojawia się odpowiedź na moje pytanie, że pojawia się w mojej myśli potrzeba i nagle jest rozwiązanie i w jakiejś, powiedzmy, sytuacji, tak, w postaci jakiejś sytuacji. Więc my to widzimy i super. I bardzo się tym cieszymy i wtedy pojawia się ta pełnia, dochodzimy do tej pełni i pojawia się to poczucie, kiedy my już traktujemy to jako normę i coś takiego, że tak, teraz jesteśmy osadzeni, a to nagle następuje zmiana i znów powolutku bądź brutalnie czasami, niektórzy mają to różnie, zostajemy wyrwani z butów i okazuje się, że nie, kochanie, że odpalenie swojego potencjału, przełączenie swojego działania na odczuwanie to nie wszystko. To jest tak naprawdę początek do... A przychodzi mi na myśl słowo akces. No ale tak jest, że następuje akces do prowadzenia ciebie za pośrednictwem twojej ogromnej istoty. I mogłabym to porównać do takiej sytuacji, gdzie na przykład siadasz przed komputerem i masz możliwość zagrać w jakąś grę. Odpalasz sobie intuicyjnie jakąkolwiek, która, nie wiem, bardziej ci odpowiada. Powiedzmy, że jest to gra strategiczna.
Bardzo ciekawe, że akurat tą wybrałam, no ale okej, dobra, lecimy dalej. Jest to gra strategiczna i tam wybieram sobie w pierwszej kolejności przestrzeń, po jakiej będę się poruszać. Może być to Egipt, może być to Grecja, mogą być to Stany Zjednoczone, wiecie, jakikolwiek możliwy. Z jakichś przyczyn ja wybieram na przykład Grecję bądź Egipt. No już zostajmy przy tej Grecji. Z jakichś przyczyn wybieram Grecję. No i następnie wybieram postać, którą będę doświadczać tej przestrzeni. Więc do wyboru jest mnóstwo różnych postaci, każda z nich się różni jakimiś supermocami, jakimiś umiejętnościami, jakimś działaniem. Więc ja wybieram sobie postać, wybieram sobie jakąś postać, która ma konkretne moce. Z jakichś przyczyn ja wybieram tą postać, a nie inną, tak? Więc wybieram sobie tą postać, która na przykład ma siłę wiatru, która, no nie wiem, co tam możemy sobie wymyślić, która ma ogromną, jest jakimś szefem, tak, i będzie zarządzać daną przestrzenią. I tak sobie załączam tą postać i funkcjonuję i sobie gram. I na podstawie tego, jakie ona ma predyspozycje, mogę ją w pewien sposób wykorzystywać. Dzięki temu będę mogła doświadczać tworzenia i pewnego działania na danej przestrzeni. Zbierać informacje, zbierać różne, poprzez doświadczenia oczywiście, poprzez nawiązywanie kontaktu z różnymi innymi postaciami, tak? Będę potrafiła tworzyć. I to jest przenośnia, która mówi o tym, że w momencie, kiedy my dochodzimy do takiego etapu, gdzie mamy odpalone na jakimś poziomie nasze odczuwanie, czyli jest dla nas już ważny dostęp do naszej wyższej jaźni i komunikujemy się z nią codziennie, czy w każdym razie jest to dla nas bardzo ważne i na tym skupiamy swoją uwagę, no to w tym danym etapie otwiera się kolejny rozdział, który mówi o tym, że wszelkie poprzednie działanie Twojego umysłu było ważne po to, żebyś doszedł czy doszła do tego punktu, w którym teraz jesteś. Natomiast pozostawanie w strefie, w przestrzeni oceniania, krytykowania bądź mówienia, co jest dobre, a co złe, i tu dotyczy to absolutnie wszystkiego, absolutnie każdej sfery życia, jest zwyczajnie po pierwsze niepotrzebne już, ponieważ wchodząc na pełne prowadzenie i pełną komunikację z Twoim źródłem, z Twoją istotą, Ty po pierwsze nie musisz się absolutnie o nic martwić, po drugie jesteś jakby w takim rezonansie, którego też żaden inny, zupełnie inaczej funkcjonujący nie będzie dotykał. Może to nie jest odpowiednie słowo, bo jednak ta przestrzeń będzie nas dotykać. Natomiast mam tu bardziej na myśli to, że zwróćcie uwagę, jeśli nastawicie radio na jakąś daną częstotliwość, to będziecie słuchali na przykład, nie wiem, Radia Z, a nie Radia Park FM czy Radia, specjalnie to powiem, Radia Maryja, tak? Okej. <laughs> Jeśli nastawicie na częstotliwość radia RMF FM, to będziecie słuchać radia RMF FM, a nie innego radia. Czasami zdarza się w radiu tak, że pewne sygnały się przebijają, ale to wynika właśnie z rozregulowania się, tak? Więc możemy doświadczać jeszcze takiego tego świata na starych zasadach, ponieważ jeszcze nie jesteśmy tak super zharmonizowani z naszym źródłem i uczymy się, i to jest początkowy etap dopiero. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeśli ktoś z Was wchodzi na ten etap swojego funkcjonowania, czyli na te, jak ja to nazywam, pełne prowadzenie, no to mogą się zdarzać różne sytuacje, jeszcze takie, które ci pokazują, no, To się zdarza. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze, jeszcze trzeba zwrócić uwagę na budowanie tego kontaktu, tego połączenia. W jaki sposób ty już wiesz, że to jest oddech, ty już wiesz o tym, że to jest medytacja, ty już wiesz o tym, że to jest to, co daje ci właśnie tą energię działania, gdzie ty czujesz się bardzo dobrze. Jakby będąc na tym etapie, nie ma możliwości takiej, że ty nie wiesz, co ci daje życie, co cię rozwija, tak? Jakby rozumiemy to, że już znamy te nasze narzędzia, już wiemy, co doskonale, jaki jest potencjał naszej energii, bo każdy ma inny potencjał energii i najważniejszą kwestią jest to, żeby właśnie dojść do tej instrukcji obsługi, w jaki sposób odczuwać tą i jaki potencjał jest po pierwsze naszej energii, jak z nią współpracować, czyli dojść do tej instrukcji obsługi. Natomiast to wszystko jest właśnie w tym naszym procesie. I wracając jeszcze do początku, do tego chaosu i do tej destabilizacji, ten element jest nieunikniony do odczucia. Chaos jest nierozerwalnym elementem naszej drogi, naszych przemian, naszej świadomości. Tak jak światło, tak jak nasz cień, tak i chaos, tak i oczyszczanie, wszystko ma swój cel, swoją ważną informację w zmianie. Informację, której dotyczy dana zmiana, więc nie oceniajmy, nie wpadajmy w szaleństwo oceniania, ponieważ jest to dla nas ograniczające. Zwyczajnie jest to dla nas ograniczające, więc pozwólmy sobie na to, by Jeśli zauważamy, że pojawiają się jakieś lęki, że pojawiają się jakieś niepokoje, że pojawiają się jakieś oceny samego siebie, że ja powiedziałam tak, a nie powinnam, że zachowałam się tak, a nie powinnam. Jeśli coś takiego zauważasz w sobie, to już jest bardzo okej i już jest to ważny, ważny, ważny moment. I więc pozwól sobie na to, żeby usiąść w swoim ulubionym miejscu, żeby otworzyć swoją ulubioną książkę, bądź puścić sobie jakąś swoją ulubioną muzykę i pozwól sobie na to, by pooddychać, pobyć w tej przestrzeni spokoju, otworzyć tą przestrzeń spokoju i żeby to wszystko ładnie, naturalnie się pozamykało, poukładało, ponieważ to jest bardzo ważny moment w Twoim życiu i należy sprawom dać tą przestrzeń, by się wszystko ładnie poukładało. Więc kochani, wielkie rzeczy się dzieją obecnie. Ja nie powiem, że dużo rozumiem, bo mam wrażenie, że rozumiem coraz <laughs> mniej, natomiast odczuwam i pewne informacje do mnie przychodzą, które dają mi właśnie zrozumienie do tego, co aktualnie się zadziewa. Więc pozwólmy sobie na przestrzeń spokoju poprzez oddech i pozwólmy sobie, by wszystko to, co w tej chwili się pojawia, co nas porusza, by naturalnie się rozpakowało i poukładało, tak byśmy mogli przejść łagodnie w dalszy etap w naturalny sposób. Kochani, tego Wam życzę. Jeśli macie jakieś pytania, to ja zapraszam Was do komentowania tego nagrania. To nagranie w ogóle powstało spontanicznie, ono nie było planowane, więc wybaczcie mi, jeśli gdzieś się zająknęłam, czy powiedziałam niewyraźnie, czy jakkolwiek, jeśli odczuliście jakiś dyskomfort, to bardzo Was za to przepraszam. To nie było, to jest po prostu płynięcie pewnych bardzo ciekawych treści, bardzo ciekawych informacji. Ja odczuwam jedynie, że mają one ogromną wartość dla mnie i też dla niektórych, stąd też dzielę się. Zachęcam Was też, kochani, jeśli macie taką potrzebę podzielenia się swoimi spostrzeżeniami, bądź potrzebujecie wsparcia mojego, czy jakichś technik oddechowych, o których ja też mówię w różnych swoich filmikach, to zapraszam serdecznie na spotkanie ze mną. W opisie jest mój kontakt mailowy do mnie, więc zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie. Pozdrawiam cieplutko i ściskam mocno. Do usłyszenia i do zobaczenia.